Z tej strony Radosny, jest dzisiaj ze mną.
RP.
No, dobra. Gramy sobie na serwerze. Czekajcie, gdzieś to tu pisało. Tylko gdzie? O, tu. To jest IP serwera. A to nie. Gramy, wiemy, że gramy na jakimś serwerze, <laughs> tylko nie wiem na jakim. Dobra. Ja sobie biorę początkowe EQ.
Dobra, ja to sprawdzam.
No i dobra. Ciun, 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 zakłożymy sobie. No i co? Schodź tutaj.
Czekaj, pa. Te pod źródła z...
No, idziemy tutaj, no. Jedzonko się też przyda.
Tepnęło cię?
No. Dobra, kilka razy przycisnę i będzie leciało jedzonko. Stoimy, o, jajko zdobyłem.
No, jaka mogę sprzedać jakby.
Dobra, wciskaj ten guzik. Podzielimy się potem. Gdzie to płynie?
Zauważyć w ogóle, że jest multiczka jakiś się trzyma?
No nie wiem, czy to jest on, ten...
No chociaż u nas ci te serwer Polsce, no to chyba jest on.
Czekaj, chyba laga złapałem. Nie, no lekki lag był.
No, był jak ja.
No, wszyscy pisali, że laga mają, dobra. Czekaj sobie.
Ogólnie właśnie serwer czasami laguje. O, typa jest właściciel.
Gdzie?
Multikańczak.
Multikant. O kurde. Nie tego jedzenia wychodzi. To skąd to przybywa?
Dobra.
A to stąd! Uuu, magiczne, magiczne.
Coś tam jest, czekaj, bo...
Czekaj, bo ja tu utonę. A tu jest jedzenie, o lol.
Eryk Minec. Coś tam jest.
Czekaj, ty. Dojdę do końca? O, nie, nie, nie przejdę. Aj, szkoda.
Dobra, no to ja dalej naciskam.
Dobra, chyba po 12 starczy, ta?
No, mógł być. A zależy jak to jest w ogóle.
No ciastecz, wszystko po 12.
Pokaż.
Jabłka. Co jak ci mam to pokazać?
No, on zawsze rzuć, no.
Dobra, czekaj, dzielimy się po połowie. Ja biorę 7, ty bierzesz 6. O, teraz jest równo po 7. Teraz już nic nie naciskaj tego, ty.
Ja nic nie naciskam, co?
No, dobra, chodź tu. No, zatrzymaj swoją działkę.
Dzięki, złodzieju.
<laughs>
No, masz tylko 7 sztyków.
Wszystkiego, każdy ma po 7. No i dobra. Teraz tak o, stąd możemy iść. Chodź.
No i sobie to...
Serwer event dla VIP-ów.
W ogóle weź sobie już wciągnij miecz, bo się robi noc.
Dobra, widzę cię. Obróć się. No, dobrze. <laughs> Obróć się znowu w lewo. Gdzie ty idziesz?
Wpisz może tepa.
Jest w ogóle tutaj? Nie.
Widzisz mnie czy nie? Czy się tepasz?
Czekaj, patrzę.
Tepłeś się? Okej. Chodź.
To sobie zoomowałem. No, znowu się tepasz!
Ja?
No, nagle nie znikłeś.
<laughs> No bo ja poszedłem. Czekaj.
Dobra, ja idę na spawn.
To się tepniesz, tak?
Co?
Jak coś, to ci powiem, kiedy możesz się tepnąć, kiedy znajdę tu miejsce,
Dobra.
żeby można było tu coś zniszczyć.
Woda dla ciebie.
Gdzie tu można coś w ogóle rozwalać?
Czekaj, mam pomysł. Daję, wiesz, teleport na... Czekaj, to jest
Aha, losowe miejsce. Aha, dobra. Ciśnij, ciśnij, ciśnij to.
Wcisnąłem. Woda. O, jest spoko, jest wyspa.
<laughs> To idź do tej wyspy, a dużo ona jest czy mała?
No, bardziej mała, ale da się.
Masz tego, jak on się nazywa.
Czekaj, nie, jest duża raczej trochę. No, mam minimapa i twierdza.
No ja też mam, dobra, czekaj. Typa Karol P.
O, to jest trochę większa niż duża, jest tutaj dżungla.
Ja. Pewno znowu jakiś gór. No. Czekajcie, sobie mikro poprawię, dobra. No i dobra, tepaj się. O co to chodzi? Kanciak, ja chcę, co zaspał. Kto chce to do niebieskiej drużyny VIP i super VIP.
Po prostu czekaj.
No próbuję tepnąć się. Tepa Karol.pl.
Accept.
Teleporting will commence in 5 seconds, don't move. O, ale wyspa się znaleźć. Ty można tu coś niszczyć?
Można! O, ty, na nasiona.
Aha, dobra, już wyspę, chodź, chodź tu za mną. Mam akurat Raise Map.
Ja też mam Raise Me Wab. Mam jeszcze tu Many Itemsa oraz mam tego, o. Bo sobie zainstalowałem, tak chciałem podstawowe mody, to sobie zainstalowałem minimapa, Too Many Itemsa i
Optifine.
no, fajna.
Aha, a ja nie mam X-raya. Aha. I co ja? Tu ma na itemsa. <laughs> A X-raya mam? Nie.
Ja też tak sprawdzam, sobie się przyda mod Bear Grylls mod.
Jak?
Bear Grylls mod.
Po co ci to?
Bo to, jak masz ten mod, to możesz jeść wszystko, co się da. Nawet nasiona. Wiesz, ja...
Dobra, ja jestem po drugiej stronie. Ty też jesteś? Gdzie jesteś tu? A mnie wyprzedziłeś.
Dynie. Gdzie są dynie?
Dobra, trzeba będzie przepłynąć. Masz dynię? Bierz dynię.
Wezmę dwie. Do zabawy.
A jest tak o, mam dla was takie krótkie info. Ci, którzy lubią CS-a, niedługo powstanie mój nowy serwer. I no, i co? Serdecznie was do niego zapraszam. Wszystko, jak kiedy będzie start, dalej będziecie mieli nie w opisie, tylko powiem wam na YouTube. Ty, czekaj, bo się teraz coś...
Mówisz?
Czekaj, źle coś zrobiliśmy. Musimy iść jeszcze raz na spawn i jeszcze raz się wyrzucić gdzieś.
Na szczęście w Londynie.
Dobrze, bo tutaj widzę, że mnie ta mapa szwankowała coś. Dobra, gdzie to jest ten pan guziczek?
No to mam spawn. Spoko.
No. Okej, ja jestem koło wysp, tak?
Dobra, jestem spawnem.
Dobra, czekaj. Nie no, weź niech cię też wyrzuci gdzieś i zobaczymy, czy będziesz miał jakiś z lądem. Bo ja tu na razie nie mogę znaleźć nic z lądem.
To jest fajna wyspa.
Jest duża wyspa?
No duża, duża. No,
Może...
się z drzewie.
Czekaj, ja się do ciebie tepam.
No dobra, to.
Szybko, bo mi się zaraz... Okej. O, dobra, w końcu jakaś normalna wyspa, tak? Duża ona jest? Ale wielka, o kurde. Taka mała. Ale coś...
Ty no. Ej, weź sobie X i zobacz.
Wiem, widzę. Aha, duża.
Jeszcze tam jest na drzewo.
Kurde, przydałby mi się ten mod taki, że od razu te...
No, ej.
Drzewo od razu spada.
To się nazywa Decapitator.
Nie wiem, ty to jesteś specem od modów. Nie.
Ten, jak ten mur.
Weź wyłącz tą muzykę.
Dobra. Nie te, jak ja zawsze gram na single, ta muzyka mnie tak wkurza, że tak jestem cały...
No.
Kiedyś jak zaczynałam w ogóle grać w Minecraft, to nie wiedziałam, że da się na multi. No i zawsze jak słyszałam tą muzykę, to mnie przygnębiała, że jestem sam na całym świecie. Tak zawsze miałem. <laughs> Tak zawsze miałem. Nie bić bo ban.
Ale spamują, o ludzie.
Dawaj, ban. Co mówisz?
Ale spamują. Ja se robię dom w górze.
Wiesz, że to właściciel spamuje.
Wiem.
Nie bić się. Ej.
Ja se tutaj o zrobię chatkę.
Dobra, mogę mieszkać z tobą? Będzie fajnie.
A co ja kurde? Sam se znajdź domek, zrób se.
Dobra. Ej. Ja tam patrzyłem regulamin, nie, i nie przeklinać. Patrzę, właściciel pisze, kurwy, <laughs> nie bić się. No i nagle tak patrzę znowu na regulamin.
Zasady nie dotyczą admina.
Ale to jest właściciel.
No co, ale zasady nie dotyczą ich. <laughs>
<laughs> Nic, kurwa. Multi dostał ochrzan.
Nie wiadomo, czy to multi jest.
Tak. Dobra, ja sobie idę po brzozę.
O. Dobra.
Jest coś fajnego w tym. Wiesz co, może znajdziemy konia.
O, jest w końcu węgiel.
Masz już węgiel? Co jest w końcu?
Co mówisz?
Po końcu, że znalazłeś węgiel.
No bo ja nie będę siedział i dumał nad jednym, kurde, nad drzewem.
Nie, nie, ja sobie robię teraz brzozę, bo te sadzonki ogólnie.
A ja teraz sobie, kurde, robię chatę.
Kancia!
Dobra. I damy sobie gdzieś... Tu sobie dam... To. I co to? I to będę przepalał. Okej, tutaj zrobię sobie taką prostą drogę. O lol, jeszcze węgiel. I tu...
Pomóc ci.
Nie. Un momento.
To ja sobie chatę.
Jeszcze nie. Teraz mi powinno starczyć.
Ja już mam całe drewno EQ. Królowe.
Ja też, jakbyś chciał wiedzieć. To damy za czwórkę.
O, się.
Dobra, zrobimy sobie teraz wyjście. Bajerant. Gdzie ty jesteś? Tam żeś gdzieś po las?
Ja? Coś ty?
Ja tu jestem na tej zimówce.
Ty poszedł na zimę.
No ja sobie na zimie robię chatę.
Po co? Już na zimie jest gorzej, że na przykład ty sobie damy jakieś farmę, no to ci ona zamarznie. Ta woda.
Nie peniaj, przecież mam jeszcze, tu mam tego. Ten Rei's Minimap. I tutaj sobie zrobię checkpointa, a farmę sobie gdzieś indziej zrobię, tak? Czekaj, czekaj.
Na przykład tutaj jest plus, że ma...
Tu mam, czekaj chwilę. No tak, to tu zrobię z tego F-home. I później sobie zrobię set home, widzisz? Koło farmy zrobię sobie F-home, a tutaj sobie zrobię set home.
Kurde, <laughs> padła mi łopata. Moja łopata. Ja sobie robię pierwszy domek.
No spoko. Ja ci nie radzę na powierzchni tak robić.
Ja robię sobie na powierzchni.
<laughs> No jak się zniszczą, to potem nie przychodź do mnie.
Ej, to są losowe, to chyba nie wiem.
No właśnie, losowe.
Co?
Ale jak ktoś trafi ci. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja tu sobie zrobię jeszcze raz zejście w dół. No, bo tutaj już widzimy, o, bo rozwalę i powierzchnię mi już tu widać. Więc zejdę sobie trochę w podziemia.
A ty gdzie robisz chatę?
Ja se robię na pustyni. I na dodatek przy basenie. Będę miał swój basen.
Cieszy mnie to bardzo.
Będę miał basen z piłeczkami.
No i tutaj.
Musiało zabraknąć jednego drewna. No musiało po prostu. Nie mam bardzo, żeby nie... Żeby było inaczej.
Jak ja nie lubię tego gravelu.
Dobra, ja sobie robię sandstone'a. Zawsze może się przydać o... Może sobie robię.
Dobra. I
Chyba sobie zrobię chatę normalnie.
tutaj se zrobię. Co ja robię? Nie, to też nie to. Domek. Zrobimy sobie kompletnie zielony.
Nie, to piaskowca robi bez piaskowiec, kozak.
No niech będzie, zrobimy sobie niebieski. Albo zielony. Tak, zielony.
Ej. Jak się robiło takiego sandstone'a z twarzy Withera? Się dało zrobić.
Przepalasz piasek, później... Co ja robię? Co ja mówię? Robisz sobie ten zwykły, później z tego zwykłego też 4 i tak zrobisz sobie. Chyba.
No właśnie tak nie jest, ja właśnie próbowałem.
No ale dobra. Powoli już zbliżamy się do końca odcinka. Ja tylko to dokończę. Zrobię tutaj chatę.
Dobra, mam sobie...
I tepniemy się do Karola i zobaczymy, jak tam u niego.
Ja sobie zrobię piaskowiec.
Dobra, mikrofon mi spadł. Czekajcie, ja sobie tu zrobię set home. Działa tutaj? Działa.
No,
Tutaj sobie zostawię. O,
ja sprawdzam, dokładnie wyglądała chata z sandstone'a.
tutaj sobie zrobię ten. Tu są łóżka moje dwa. A spytacie, dlaczego dwa? Ponieważ jak są dwa łóżka, to fajnie wygląda. Jak jest jedno, no to też fajnie. <laughs> No ja wolę dwa mieć. Nie.
No,
To zostawię. Okej, tu zrobię wejście takie. Będzie magazyn. No ale to by było.
nie, ja sobie zrobię.
To by było na tyle z mojej chaty. Później między odcinkiem uzdobię się z nią. A teraz tepnijmy się do Karola i zobaczmy, jak tam u niego. Zjem se. Trzeba jeść, żeby mieć mocne kości. Wpisz może tepa accept.
Nie, ja teraz tutaj to znam.
Nie chcesz?
Nie, bo ja chcę na piasku, bo wiesz. Wolę to mieć bardziej w lesie.
No dobra. To ja się z wami żegnam. Karol.pl także.
Nara.